W dzisiejszym przepisie wykorzystam czosnek oraz czterdziestoprocentową wódkę. Tą nalewkę stosuję zwyczajowo na obniżenie ciśnienia. Chcesz zobaczyć, jak ją wykonam? Nie odchodź, ja mam na imię Beata. Witaj na kanale Artemisia Annua. Teraz będziemy przygotowywać nalewkę z czosnku. Do tej nalewki potrzebować będziemy pięćdziesiąt gram czosnku oraz jakieś dwieście mililitrów wódki czterdziestoprocentowej. Czosnek należy pokroić i wrzucić do ciemnej butelki. Kroimy czosnek i takie kawałki wrzucamy do ciemnej butelki. I tak po jednym kawałku, po parę kawałków wrzucamy do ciemnej butelki. Czosnek mamy już zapakowany do butelki i teraz będziemy go zalewać czterdziestoprocentową wódką i należy go przechowywać w ciemnym miejscu przez około dziesięć dni i po tych dziesięciu dniach przefiltrowywujemy, oddzielamy czosnek od wódki i tą nalewkę stosujemy po parę kropli, maksymalnie dziesięć, przy wysokim ciśnieniu. Ja tą nalewkę stosuję. Można ją też stosować, kiedy mamy taki gwałtowny kaszel, aby rozszerzyć naczynia krwionośne. Pamiętajcie, vlog, który prowadzimy, jest vlogiem informacyjnym i przekazującym receptury z zielników ludowych oraz z zielników lekarskich sprzed wojny. Mówię o tym, co stosuję sama na sobie. Jeżeli będziecie chcieli zastosować też którąś z receptur, to proszę, aby skonsultować to z lekarzem, ponieważ każdy człowiek ma inną reakcję na substancję ziołową czy warzywną, jak w tym momencie czosnek. I pamiętajcie również, osoby, które zażywają leki na rozrzedzenie krwi, nie mogą zażywać produktów z czosnkiem. To tyle, do następnego razu. Hej, hej!